No to tego odcinka już się nie mogłem doczekać nagrywania, bo temat jest niezwykle ciekawy. Taka piosenka, takiej piosenki jeszcze nie było u nas tego typu i sam jestem zdziwiony, że udało nam się odkryć jakieś drugie dno w tej piosence i tak nie mogę się doczekać, żebyśmy o tym porozmawiali, bo nie wiem do końca, co z tego wyjdzie. Natomiast no, jak do tego doszło, to chyba już tylko miłość dała o sobie znać po prostu, <laughs> można powiedzieć.
Jak do tego doszło, ja też nie wiem. Była niedawno na kanale piosenka anglojęzyczna, to teraz będzie trochę disco polo. Co będzie w kolejnym odcinku, to też chyba tylko sam Pan Bóg wie.
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia.
Tytuł Gwiazda, a sama piosenka zaczyna się od słów noc, noc, noc. Więc jaka tutaj jest zależność? Skąd ta noc się wzięła, co ona oznacza, a co z tą gwiazdą? Jakbyś, księże Maćku, to wyjaśnił.
Noc przede wszystkim, no to jest ten stan, w którym ludzkość się znajduje. No bo my jesteśmy w takiej nocy, gdy próbujemy poznać Pana Boga, poznać Boga, poznać ten świat również, nie? I tak naprawdę sami z siebie, no okej, coś tam wiemy, tak? Jest stworzenie, mamy przyrodę i tak dalej, to istnieje, no skoro to istnieje, to musi być też ktoś, kto to stworzył, ten, który to wprowadza w istnienie, nie? No i skoro to stworzył, to domyślamy się, że to jest ktoś dobry, że chciał naszego dobra, chciał tego, żebyśmy istnieli, no bo gdyby nie chciał, no to by tego nie stwarzał, no bo no po co, no bez sens, nie? Więc takie jakieś podstawy możemy ogarnąć, ale już jakie są konkrety, no to już widzimy na załączonym obrazku, jak sobie otworzymy, wpiszemy, nie wiem, religia na przykład na Wikipedii, tak? No i tam jest tych religii ileś tam tysięcy, nie? Już po prostu miliard. I no właśnie, to można powiedzieć, że te pomysły nasze na to, jak się zbliżyć do Boga, jak Go poznać, jak poznać świat, jak wyjaśnić filozoficznie to wszystko, co istnieje, to są właśnie te gwiazdy w tej nocy. To jest próba nasza tego, żeby dobrać się do tej tajemnicy istnienia i sensu wszechświata, bytu, <laughs> nie? W ogóle tajemnicy Boga.
Świat przez grzechy nieszczęśliwy wołał w nocy głębokiej.
No i to też fajnie tak jest w tej pieśni adwentowej jednej tam wyjaśnione, że też jest ta tajemnica grzechu, który Jakoś tak zaciemnia to nasze spojrzenie na świat, że też nie do końca nawet to, co powinniśmy na pierwszy rzut oka poznać dobrze o świecie i o Bogu, to też nie do końca to poznajemy, bo ten grzech nam też trochę przeszkadza w tym i nam zaciemnia. Oczywiście to jest taki obrazowy język, taki metaforyczny, mocno taki poetycki w tej pieśni, podniosły, patetyczny, ale no on coś nam też mówi o faktycznie naszej strukturze bytowej, o tym, kim jesteśmy jako ludzie w tym świecie wrzuceni.
Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia.
Ewidentnie pan Zenon bardzo lubi powtarzać pierwsze wyrazy w swoich <laughs> wersach. Tam była noc, tutaj trzy razy wiem. Właśnie. Co to są pragnienia, które ta gwiazda może spełniać?
No, podstawowym pragnieniem tym jest właśnie dowiedzieć się, po co jestem w tym świecie, kim jest Bóg, jak go zrozumieć. To jest właśnie to pragnienie też duszy ludzkiej. No bo z tego pragnienia też powstaliśmy jako ludzie i chcemy poznać tego, który nas tutaj stworzył. Różne są te rozwiązania, tak jak już mówiłem wcześniej gdzieś tutaj o tych różnych religiach, które są, ale tak naprawdę tylko jedna spośród tych gwiazd, jedno spośród tych rozwiązań jest pełne, ma największą prawdę ze wszystkich, że samo jest prawdą w zasadzie, no bo to właśnie w osobie Jezusa ujawnia się misterium Boga. Owszem, Kościół coraz bardziej rozumie, coraz lepiej rozumie, wnika coraz bardziej w zrozumienie życia i nauczania Jezusa. I to jest to nasze docieranie do tej prawdy, ale w osobie tej jednej gwiazdy, Jesus Christ Superstar po prostu, <laughs> jest właśnie pełnia prawdy objawionej, pełnia objawienia, czyli pełnia tego, co Pan Bóg nam chce opowiedzieć o sobie jako ludziom.
Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie.
O czym ten podmiot liryczny, można powiedzieć, marzy?
Marzę właśnie o tym, żeby być kochanym przede wszystkim, żeby odpowiedzieć miłością na miłość, żeby tę miłość dostrzec Boga. I może to tak często to na pogrzebach mówię, nie? <laughs> Że jesteśmy stworzeni z tęsknoty Boga za nami i tak naprawdę jesteśmy pielgrzymami w drodze. Mamy wrócić jakby trochę w ramiona tego miłującego Ojca w końcu trafić. Ta relacja pomiędzy Bogiem a człowiekiem jest czymś bardzo takim intymnym, takim osobistym, że każda dusza jest innym światem, mówi siostra Faustyna, Że każdy człowiek jest prowadzony w swój własny, indywidualny sposób przez Boga. I to jest też piękne, jak mogę siedzieć na przykład w konfesjonale i widzę, że naprawdę tak różne osoby przychodzą, tak różnie Pan Bóg gdzieś do nich przemawia, tak różne mają problemy, radości, smutki. To jest super, to jest naprawdę piękne. Czy rozmawiając z jakimiś osobami, widzisz, że każdy ma jakieś inne świadectwo, każdy czymś innym chce się podzielić ze swojego życia razem z Bogiem. Każdy ma inne te radości, w inny sposób przeżywa cierpienia, w inny sposób przeprasza. To jest coś niesamowitego, jak bardzo indywidualny jest każdy człowiek w tym znaczeniu, że szczególny, szczególnie stworzony. I to mi się też kojarzy, że nikt nie dowie się, czego bardzo chce. Na przykład święta Teresa Benedykta od Krzyża, która była żydowskiego pochodzenia, tą Niemką, tak, została zabita w czasie II wojny światowej. Ona w pewnym momencie zaczęła czytać świętą Teresę z Avila Wielką i przeżyła jakiś moment spotkania z Bogiem, taki szczególny, taki niezwykły, dla niej tylko. I to jest bardzo ciekawe, że wiemy mniej więcej, co się wydarzyło, ale nie wiemy, co konkretnie się wydarzyło, bo ona nigdy o tym nie opowiedziała, nigdy o tym nie napisała, bo powiedziała, że swoją tajemnicę zostawi dla siebie. Że te tajemnice tego spotkania miłości pomiędzy człowiekiem i Bogiem tak naprawdę nie da się jej do końca opisać słowami. Ona jest zawsze czymś takim trochę nieuchwytnym. Dlatego niektórzy mówią o tym, że tych pereł przed świnie nie należy rzucać, nie? No to trzeba dobrze to rozumieć, bo czasami powiedzenie świadectwa też jest ważne i wypowiedzenie tych różnych rzeczy, ale tak dotrzeć do końca tej tajemnicy przebywania Boga w sercu człowieka, no nie możemy, nie? Nie damy rady.
Trochę jest też chyba tak, że tego, co mamy takie najdroższe, najcenniejsze, jakby nie sprzedajemy tak łatwo i nie rozdajemy tak łatwo, ale zachowujemy właśnie to trochę właśnie tak jak mówiłeś, księże Maćku, o tej perle, kiedy dostanie się jakaś drobinka piasku właśnie do tej małży, to właśnie ona tak otula, można powiedzieć, tym materiałem, tą substancją, tę drobinkę, przez to ta perła właśnie powstaje. I trochę tak jest chyba w nas, że troszczymy się i dbamy o to, co mamy najcenniejszego, Tak jak Teresa Benedykta o tym spotkaniu mówiła z Panem Jezusem, że jest to coś wyjątkowego.
Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę.
Kto może czy każdy może tę ukrytą prawdę odkryć? Oczywiście nie chodzi o <laughs> słynny tytuł słynnej polskiej, jak to się nazywa?
Produkcji? Nie wiem, co to jest w ogóle. To.
No, nic ciekawego.
No tego, co w telewizji tam leci, nie?
Oczywiście pozdrawiamy wszystkich oglądających Ukrytą Prawdę, ale nie o niej dzisiaj będziemy mówić, ale o tym, jak znaleźć tę prawdziwą ukrytą prawdę.
Tylko osoba kochająca może zobaczyć, że ta druga osoba też kocha ją, nie? Że jakby musi być ta dwustronność w tej relacji miłości. No ciężko jest, żeby tylko jedna strona kochała, tak? Bo oni się gdzieś nie spotkają ze sobą, że oni po prostu nie dostrzegą tego, że ta osoba jest cała tutaj na mnie nastawiona i chce się ze mną spotkać i być ze mną, przebywać i rozmawiać i w ogóle, nie? No to tak jak, nie wiem, tam chłopak z dziewczyną, tak? Chłopak zakochany w dziewczynie, a ona nawet nie zauważyła, że on istnieje, nie? To Pan Bóg stworzył we mnie to pragnienie tego, że mam odpowiedzieć na Jego miłość, nie? Że zostałem stworzony z miłości, do miłości powołany i tylko wtedy będę szczęśliwy, gdy to zobaczę, gdy to będę widział. No bo to On pierwszy nas umiłował, On pierwszy kocha nas, On pierwszy szuka mnie. On wygląda jak ten ojciec z przypowieści Jezusa, już tam z daleka patrzy, czy ja może aby nie idę. Jest jakby jego ucho, jego słuch ten Boży jest wyczulony na każde drgnienie tej mojej miłości, na to, czy ja jemu się oddaję, czy ja jemu się powierzam, czy ja błądzę gdzieś tam z daleka i jestem gdzieś daleko od niego. I tutaj ta ukryta prawda to też jest to, że tak naprawdę Jezus zna, że Bóg zna prawdę o drugim człowieku, że o człowieku w ogóle. Że nie da się zrozumieć człowieka, tak jak Jan Paweł II mówił, bez Boga. Że bez Boga człowieka nie zrozumiesz po prostu. Będzie tylko takim zwierzątkiem, tylko jakimś takim jednym spośród człowiekowatych.
Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty.
Refren to jest ten moment, kiedy na imprezach wszystkie łapy idą w górę, a w naszym odcinku, no właśnie, co pójdzie w górę? <laughs>
<laughs> No, w naszym odcinku na pewno w górę pójdą emocje, bo zbliżamy się właśnie, tak jak mówiłeś, do refrenu i pojawi się osoba też bardzo szczególna, bliska mojemu sercu, a mianowicie jeden z moich ukochanych teologów, czyli święty Tomasz z Akwinu. Jest super, jest to bardzo taki żarliwy człowiek, bardzo gorący w swoim takim temperamencie intelektualnym. No ale to mniejsza z większym. W każdym razie święty Tomasz w pewnym momencie, mówi się o nim przynajmniej taką anegdotę, że klęczał przed krzyżem, modlił się, to było już u schyłku jego życia i pytał się Pana Jezusa, tak, czy dobrze on zrobił, że napisał te wszystkie księgi teologiczne, czy to miało sens w ogóle jakiś. No i Jezus wtedy miał z krzyża właśnie się odezwać do niego: dobrze napisałeś o mnie, Tomaszu. Tak jakby go pochwalił, nie? I wtedy Jezus się go pyta: co chcesz, żebym ci dał w zamian za to, że tak dobrze o mnie napisałeś? I wtedy Tomasz miał powiedzieć w tym momencie, odezwać się do Jezusa w odpowiedzi: non nisi te, Domine, czyli że nie chcę nic poza tobą, Panie. Chcę tylko Ciebie. Nie chcę mądrości, nie chcę jakichś tam bogactw, tylko tak naprawdę osoba, która kocha, chce tej drugiej osoby w swoim życiu gdzieś bardziej, więcej. Podobnie to mi się kojarzy ze świętą Gemmą, jak święta Gemma Galgani, też obdarzona wieloma darami mistycznymi, wieloma takimi niezwykłościami, które działy się w jej życiu. I ona, widząc te wszystkie niezwykłości, rozmawiając prawie codziennie ze swoim aniołem stróżem, ona miała taką wręcz taką czelność, prawda, wołać do anioła stróża swojego, że po co ty mi się pokazujesz teraz? Ja chcę Jezusa widzieć, <laughs> ja już chcę z Jezusem rozmawiać, z Nim się spotkać. I no właśnie, gdzie jest Jezus? Krzyczała do swojego anioła stróża, nie? No kosmos po prostu. Przecież gdybyśmy, no nie wiem, ja gdybym zobaczył anioła stróża, no to pewnie bym się cieszył, że mi się anioł stróż pokazał, nie? I, o, fajnie. <laughs> Nie, a tutaj właśnie, że tak naprawdę Jezus jest najważniejszy, nie? I ona go kochała przede wszystkim nad wszystko, nad wszystkie dary te jakieś dodatkowe, które tam się pojawiały dookoła.
Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę gra
Skoro już mówimy o panu Zenku Martyniuku, to powstał taki film o nim jakiś czas temu pod tytułem znamiennym Zenek, w którym główną rolę gra pan Krzysztof Czeczot. A kto w tej piosence gra główną rolę?
No, ten, który rolę gra główną w ogóle w całym świecie, w historii całego świata, nie? Czyli jakby no Bóg w Trójcy Świętej, a przede wszystkim tak patrząc jakby na nasz taki świat bardziej konkretnie, no to osoba właśnie Jezusa jest tutaj kluczowa, bo on sam siebie zresztą nazywa alfą i omegą, czyli początkiem i końcem, a wiadomo, że jak Żydzi mówili początek i koniec, to mówili, że też to wszystko co pośrodku, nie? Więc on mówi o sobie, że jest sensem historii, tak jak w czasie Wigilii Paschalnej się mówi też podczas zapalania paschału, że to Jezus jest sensem historii, że w nim się to wszystko wyjaśnia. Więc to on gra tutaj główną rolę. Od Boga wszystko zmierza i do Niego wszystko zmierza. Nie?
Tak, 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 spada jedna z gwiazd, cicho suwa się z wysoka.
No, to znowu widzimy powtórzenie trzykrotne. <laughs> To faktycznie masz rację, coś w tym musi być, że nasz autor tekstów musi bardzo lubić te powtórzenia trzykrotne. To prawie jak Żydzi też mówili święty, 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 nie?
Coś w tym jest na pewno, ale już jest trochę taka zmiana, bo te gwiazdy niby wiszą na firmamencie, gdzieś tam wysoko, ale jedna z nich się powoli zsuwa.
Mhm. No to jest piękny taki obraz właśnie wcielenia, właśnie tego, że no co prawda Jezus wiadomo, że nie zsunął się z nieba, bo tak jak wcześniej to już mówiliśmy, że On w niebie ciągle trwa, ale jednocześnie trwając w niebie zszedł na ziemię i zajaśniał pośród nas, zajaśniał tym blaskiem, stał się Bogiem wśród nas, Bogiem Izraela wśród nas, Bogiem Stwórcą Wszechświata, obecnym pośród Jego ludu, pośród Jego stworzenia, nie? To jest jakaś wielka tajemnica taka. No i w ogóle taki kosmos, nie? Taki kosmos, wcielenie Boga w człowieka, coś niebywałego, coś trudnego do zrozumienia, to wszystko dokonuje się, tak jak tutaj jest napisane w tej piosence, tak jak jest zaśpiewane, że cicho, cicho zsuwa się z wysoka. Nie gdzieś w jakimś pałacu, nie przy rozgłosie gazet, przy fleszach aparatów, na filmie nikt nie sfilmował, ale w małej mieścinie, w Nazarecie, pokorna, zwykła dziewczyna, bardzo młoda, ona właśnie doświadcza wydarzenia, które jest kluczowe w ogóle w całym wszechświecie. Niesamowite.
To też mi się bardzo kojarzy, kiedyś tak z jednym z animatorów też oazowych rozmawialiśmy, że podczas Eucharystii jest podobnie, nie? Jakaś tam miejscowość, nie wiem, tam kościół parafialny w jakiejś tam Wólce, nie? <laughs> Jakiejś tam, no i tam właśnie na ołtarzu i dokonuje się to samo. Dokonuje się właśnie to, że Jezus zstępuje na ziemię, że Bóg staje się obecny wśród swojego ludu, w tym sakramencie Eucharystii, w tej ciszy. Fajnie, że my tam tłuczemy w te dzwonki, nie? Że dzieci mają radość, że mogą ministranci dzwonić tymi dzwonkami, to jest super, nie? To jest fajnie, ale to nie zmienia faktu, że to się dokonuje w ciszy. Ja czasami nawet lubię, jak gdzieś jest ta cisza, gdy tam nikt nie dzwoni w te dzwonki, gdy unoszę hostię i nic się nie dzieje, nie? <laughs> Że jest po prostu cisza, która to wydarzenie spowija, tak jak spowiła to pierwsze wydarzenie w Nazarecie właśnie.
Tu trochę wracamy do początku naszego odcinka, kiedy mówiliśmy o nocy i że ta noc jest rzeczywiście cicha,
Cicha noc, święta noc.
jak mówi kolenda.
Może dziś wreszcie powiem ci, powiem, jak cię bardzo kocham.
No i tutaj trochę taki punkt kulminacyjny tej piosenki, bo najwyraźniej podmiot ma coś bardzo ważnego do powiedzenia.
No tak, no bo to co można więcej powiedzieć niż to właśnie te słowa, że kocham cię, nie? To w zasadzie całe nasze życie jest uczeniem się, jak odpowiadać, jak to mówić drugiemu człowiekowi, Bogu, nie? To o to w tym chodzi. No i też Eucharystia właśnie, podchodzenie do sakramentu Eucharystii jest też takim ciągle dziś, ciągle na nowo, tym mówieniem amen, tym mówieniem właśnie kocham Cię w odpowiedzi, że każde moje spotkanie w Eucharystii z Jezusem ma być na nowo tym wyznaniem miłości, coraz głębiej, coraz bardziej, coraz szczerzej z każdym kolejnym dniem. To tak jak święta Teresa z Lisieux mówiła, że
Me życie jest cieniem, me życie jest chwilką, co ciągle ucieka i ginie. By kochać Cię, Panie, tę chwilę mam tylko. Ten dzień dzisiejszy jedynie.
Czasem jest chyba tak, że ta miłość, która właśnie wiąże czy to dwoje ludzi, czy Boga z człowiekiem, domaga się tego, żeby też ją wyrazić dalej, żeby ogłosić ją innym.
Cały świat niech wie, że ja kocham cię, Że bez ciebie żyć nie umiem już.
No wręcz święta Teresa Wielka właśnie w swojej książce, chyba w Twierdzy Wewnętrznej, opisuje jeden z takich darów duchowych bardzo ciekawych, mianowicie dar uwielbienia, dar dziękczynienia, dar wysławiania Boga. I to mniej więcej na tym polega, że człowiek jest super ekstra radosny po modlitwie, po spotkaniu z Bogiem, taka nadprzyrodzona radość w nim jest i on nie może wytrzymać i zaczyna po prostu wychwalać Pana Boga, dzielić się tą radością z innymi i ta radość tak propaguje, tak się rozprowadza, rozprzestrzenia się na innych i innych też dzięki temu Pan Bóg może dotknąć. I święta Teresa wtedy mówi, że nie strofujcie tej duszy, która tam chce się cieszyć i chce uwielbiać Boga, ale razem z nią uwielbiajcie. Słuchajcie jej i razem uwielbiajcie Boga, nie? Bo to piękny dar właśnie, który też może innych zbudować we wspólnocie. Więc jak chcesz uwielbiać, to właśnie też możesz dzielić się też tą radością z innymi, opowiadać o Bogu.
Można zauważyć taki troszkę mniej doskonały stopień tego uwielbienia, tego pragnienia podzielenia się tą miłością z innymi, kiedy na przykład wchodzimy sobie na Instagram albo na Facebooka i tam widzimy, że ktoś się z kimś zaręczył, jest wielka radość, nie? Albo ktoś się z kimś ożenił lub wyszedł za kogoś za mąż.
Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę.
No to też fajne właśnie jest, że czasami w oczach nawet tych ludzi, tych zaręczonych czy tych nowożeńców widać taką właśnie radość, takie szczęście, taki głęboki jakiś pokój, który w nich gości, przez to właśnie, że są razem, że są ze sobą, że sobie towarzyszą, że rozpoznali tę drogę małżeństwa właśnie jako swoje powołanie. I ten wzrok też tutaj gdzieś w tej piosence jest. Popatrz w oczy me, popatrz w oczy me. Czasami jest tak, że może nie będziesz chciał opowiadać wszystkim o miłości Boga, o tym, jakie wspaniałe rzeczy On czynił, bo nie będziesz miał takiego daru, czy takiego usposobienia, takiej akurat postawy w sobie, że będziesz chciał wszystkim to ogłaszać, nie? Ale to nic, bo czasami może być tak, że samo to, że jest w tobie ten pokój taki wewnętrzny, taka ta radość gdzieś w środku nawet, ona może też być skuteczna i taka owocna dla wszystkich dookoła i ich pociągać. Do tej pory ja pamiętam, jak pierwszy raz pojechałem do klasztoru sióstr karmelitanek. U nas w diecezji jest jeden właśnie klasztor sióstr kontemplacyjnych, kontemplujących Pana Jezusa.
żyjących w klauzurze. I to na mnie zrobiło ogromne wrażenie. Jak ja popatrzyłem sobie w oczy tej siostry, pamiętam, tej siostry, która tam mieszkała w tym zakonie, i zobaczyłem, jak ona jest szczęśliwa, jak ona ma wiele radości, takiej wewnętrznej, która jakoś promieniowała wręcz od niej. No i tak też do jednej z takich polskich mistyczek, pamiętam, że też czytałem, też Pan Jezus właśnie opowiada Alicji Lenczewskiej, pani, że czasami wystarczy, że będziesz starała się patrzeć moimi oczyma. I w tych oczach twoich, które będą zjednoczone z moim wzrokiem, ludzie będą dostrzegać mój wzrok, nie? Że przez ten wewnętrzny pokój też możesz przemieniać ten świat dookoła. Że nie tylko, czasami nie trzeba nic mówić, nie? Czasami jak po prostu jesteś w stanie łaski uświęcającej, starasz się żyć Bogiem, to będzie promieniować gdzieś na ludzi dalej. No to tak można powiedzieć, że ten Zenek to takie bardzo tutaj głębokie treści w tej piosence zamieścił, nie?
Sobie można by mu wysłać <laughs> odcinek, jak już będzie. Ale jak się tam z niego śmiejemy nieopatrznie. Też.
No, nie, no nikt się nie śmiał z Zenka przecież.
Tylko śmiejemy się z tego, że powtarza tak, tak, tak.
No, ale to Żydzi też tak robili. <laughs>
Jakby to... Dobra, ale najpierw skończmy odcinek.
Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty.
Cieszę się, że po raz kolejny udowadniamy to, że można znaleźć drugie dno. Oczywiście nie chodzi o to, żeby się jego doszukiwać, ale rzeczywiście ta pieśń, która mówi o miłości, mówi o tej gwieździe, która z jednej strony jaśnieje, jak to słońce, a z drugiej strony jednak inkarnuje się i wciela.
No to fajnie w takim razie, będziemy szukać dalej. A tymczasem dziękujemy wszystkim nam towarzyszącym w naszej rozmowie i zapraszamy na kolejne odcinki Genoito Drugie Dno.
Trzymajcie się, do zobaczenia.